I have one sleepy eye. The other one is wet and wants to cry.
Dobra, trafiamy na jakieś bagna tym razem. A, na początku jeszcze... What the fuck? Co to jest? Yy, przed chwilą włączyłem ten level, ale coś mi się zwiesiło. I dowiedziałem się <laughs> właśnie, że te bagna yy, nas ranią, także musimy na to uważać. Co to jest? What the hell? O kurde, oni przeżywają nawet kołkownicę. A to ciekawa sprawa. Ale wytrzymałe są, nie mam pytań. Na szczęście są wolne. W ogóle jaka muzyczka jest śmieszna. Zamiast taka mroczna, to jest z kolei właśnie taka bajkowa, można powiedzieć. Kurde, tego nie wezmę. Aha, kurde, mogłem sprawdzić, czy da się to wciągnąć za pomocą łowcy dusz. No trudno. A, minigana mamy, dobra. O, to się da niszczyć. Albo... Damn it! Trudno. Mhm, okej. Dobra, widzę, że tutaj nieźle przedobrzyłem. Okej. To mamy amunicję do... O, to taka zwiecha. Do shotguna. Co to jest? O co chodzi? Nie wiem, dziwne te stwory. No nie, i koniec. O Jezu. Gincie. Jakieś dzieciaki w ogóle, nie wiem, jakieś omeny czy coś. Lol, one... Ale beka. One w ogóle nie giną na początku. Tylko tracą jakby głowę i dopiero wtedy <laughs> znowu biegną. Są jeszcze bardziej wytrzymałe. No nieźle, nieźle. Kurde, respią się za mną. A! A tam jak dojść w ogóle, what the fuck. Idąc w tamte miejsce można nie dość, że zginąć. Bo wiecie, starając się, kurczę, nie wiem, przeżyć i wziąć sobie życie, to możemy przy okazji zginąć, więc to by było ciekawe. O kurde, trafił mnie. Aaaa. Na szczęście mało damage'a mi zadał.
Takie małe, wstrętne stwory, stwory są naprawdę groźne, bo jeśli, wiadomo, w pojedynkę one nie są e, jakoś zbytnio mocne, ale jeśli w, zbiorą się w kupę, no to może być nieciekawie miejscami. Na szczęście w tak małej przestrzeni nie zapominam o tych duszach. Jeszcze kościotrup. Okej. Chyba wszyscy, co? Chyba tak. Um, nie wiem, tam chyba nie opłaca się iść teraz po to, więc... Jeszcze kurde zginę. Nie, dobra, olać ich. Też napisał, ale olewam to. Ach. Co ciekawe, powiadomienie mi się nie wyświetliło. Hmm. A mam raczej włączone, więc ciekawa sprawa. Okej. Patrzę, ile mam amunicji w czym. Tu mam dużo dosyć. Shotgun. Hmm, dobra. Weźmy tego shotguna. O, tu jest do rakietnicy. Strzałka nigdzie mi nie pokazuje, żeby iść, ale tam widzę, są jakieś schody do jakiegoś zamczyska, więc zaraz zobaczymy, gdzie to nas doprowadzi. O kurde, a to co? Spadaj! Nic tam nie zrobię chyba w tym momencie. O nie. Gincie. Gin. Dobra. Tylko jeszcze duszę, właśnie, jeszcze duszę, jeszcze duszę. Okej, trzeba teraz tutaj iść, no dobra. Najpierw obejdziemy to w koło, bo coś tu może być. Chyba jednak nic nie ma. Założę się, że gdzieś tam jakieś sekretne miejsca są, ale trudno. Kij z tym. Zobaczmy tutaj. Oj, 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 ściągnęło, ściągało już mnie na dół, więc raczej nie będę próbował. Dobra, idziemy tutaj. O! What the fuck? Co to było? Okej, amunicja. Było chyba do właśnie, do błyskawicy. Sachmet. What the fuck? Boże, co? To jest jakiś, nie wiem, sierociniec czy coś? Coś jakby na to wskazywało. Jakiś sierociniec. Okej, teraz tam. Ciekawy level, naprawdę. Śmiesznie.
Nie wiem, co tu jest napisane. Niewyraźnie. Mm, tutaj mamy dosyć dużo amunicji. Wow. What the fuck? Jakiś duch? Okej. <laughs> Jaki dziwny level w ogóle, masakra. <gasps> What the fuck? A, zblokował się, nie będzie iść. O Jezu. Dawaj duszę. Lol, jeszcze mnie zaatakował? No bitch, please. Właśnie, jeszcze o tym zapomniałem. To jest też dobre. Co tu mamy? To chyba nic. O kurde. Wow, ten się pali. Nie. Nara. O cholera. Wow, co się stało? Czemu ja... O nie, ale mnie zamroczyło coś. A, krótka przerwa, bo ktoś mnie dzwonił, ale kurde, co tu się stało? To ja nie mam pytań. No, giń! Jeny. Nie ogarniam, co się stało w ogóle. No, aha, spoko. O Boże, mam sześć H P, to się tego nie przeżyję w ogóle. Będę musiał, nie wiem, chyba jeszcze raz poziom zresetować czy coś, bo to jest chore. Mm. Hmm. Ciekawe, no dobra. Aha. Fajnie. O kurde. Ciekawe, czy mogą mnie... Lol. Lol. Jak się zbugowało, nie? Co tu się dzieje? Jaka beka. <laughs> Lol. A to co? Co to jest? Co tu się dzieje? W ogóle ja nie wiem, jak ja to przeżyłem, nie? Życie. Misiek, dawaj życie.
Misiek, życie. O, wziąłem, dobra, mam trzydzieści pięć H P, no to już jest okej w miarę. Ja pierdzielę, o co tu chodzi w ogóle? Tak, to jest na pewno jakiś sierociniec, kurczę, bo... Yy, tu mamy ten... Szkółkę, można powiedzieć. No wskakuj! Nie rozumiem, czemu czasami skakuje. O kurde, mam pięć H P. Ach, myślałem, że przejdzie ten sam motyw co wtedy. Trudno, jeszcze raz. Tak, kontrolny punkt. Okej, zobaczmy, czy to samo znowu da się zrobić. Wow! Chyba rączki mu pourwałem, przypadkowo. No dawać. No i? Ha, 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 ha. I co? Lol, ale bóg gry. Dobra, czekajcie, tutaj... Hop, nawet nie można jej zamrozić w ogóle, o co chodzi. Dobra. Skoro można, to będę używał tego. <laughs> Jeszcze ta idzie. Okej, chyba wszyscy. Teraz to życie. Jak ja to wziąłem wtedy? Hmm. No cholera. No, give me this. Jak ja mam to wziąć? Nie ogarniam. Nie wiem, nie rozumiem. Jak ja to wtedy wziąłem? O, teraz uda mi się skoczyć. O co chodzi? Dobra. Eee, teraz z nimi. Hmm. Jakby to z nimi postąpić? Okej, może tak zrobimy. Okej. No to nie wyszło. <laughs> O co chodzi? Nie wierzę, jeszcze raz. Dobra.
Aha. Aha. <laughs> O co chodzi? Dobra. Spoko. Co tam się z nim stało w ogóle? Aj! Nie! Nie, nie, ja się zblokowałem. Nie, no fuck you all, bitches. Kurde, przez to, że mam mało życia, no. Dawaj, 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 szybciej, szybciej. No resp się. Tyłek, dobrze, gin. Dobra, teraz nic nie zrobicie. Ha, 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 ha. Noobs. Pss, lol. Lol. No nie. O, dobra, wciągnąłem. No. No wtedy tu skoczyłem, no nie rozumiem. Lol. Hmm. Teraz pomyślmy, jak to zrobić? Hmm, hmm, hmm. Bo to mi się zamyka. Auć. No nie wierzę. Jeszcze? Dobra, to zamrażaniem jest spoko. A ty dokąd? Dobrze, że pojedynczo wyskakują. Dobra, koniec. Ho, ho, ho. Dobra, to nie mogę rozwalić. Ja pierdzielę, jak ja to przeżyłem w ogóle. Ale nadal mam mało H P. Hmm. Dobra, zobaczymy gdzie później. O nie. O nie, kolejne małe pomieszczenie. Eee. Co to jest? What the fuck? Nie. What the hell? Wypad. Wypad.
O kurde, o co tu chodzi w ogóle? Ale niedługo będę miał duszę. Znaczy tryb demona, sześćdziesiąt sześć dusz. Więc nie jest źle. Więc może jakoś jeszcze się uratujemy. Jeszcze jedna jakaś. Jeszcze ktoś? W ogóle co to za łóżka? Czy co to... Nie, nie, nie wiem co to jest, co to, o co z tym chodzi w ogóle. Tu jeszcze jakiś kościotrup leży. Tu wziąłem to? No, co jest? O Boże, what the fuck, co za schiza, nie? Okej, znowu tutaj. <gasps> The fuck? Show yourself. To jest dobre z tym zamrażaniem, bez kitu. Dobry motyw z tym jest. Wow. Okej. Już prawie, już prawie, jeszcze trochę. Co tu się dzieje? Nie ogarniam tego sierocińca. O. Boom. Dobra, tu się już otworzyło. Ach, tu pieniążki. Pieniążki. A no tak, ja zapomniałem, że jeszcze mam przecież ten. E, karty. Dobra, nie to wszystko zbieram, akurat, bo i tak mam tego full. Co mnie martwi, to właśnie moje życie, kurde, bo prawie w ogóle nie mam. A czekajcie. No nie, tutaj już byłem chyba na początku. O my gy, o my gy. No dobra. Kombinujmy dalej. Armor. Armor. Wow. Nie. Nie działa na niego. No bitch, please. No nie, i tracę życie przez to. Ha, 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 ha. Noob. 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 Kurde. No. O kurde. No giń. Ja pierdzielę, ile on przyjmuje na twarz. No wypalaj mu mózg. No lol. No bitch, please. Co za typ. Chyba niania ich jest jakaś, nie wiem. Cokolwiek.
Nie ogarniam. O kurde, zaraz zginę. Lolol. Da się go zabić w ogóle? No nie mam pytań. Nie no, tyle musi przyjąć? No bez przesady. Lol, nie wiem. <gasps> What the fuck? Aaa! Nie. O co chodzi w ogóle? Nie, ja tu sześć H P mam. No lol, ilu ich jest. No i zginąłem, bo się podpaliłem o nią, nie wierzę. Czy to punkt kontrolny? Tak. No dobra, ale jak go zabić? To jest pytanie. Za sto punktów. Pytanie za sto punktów. Jak go zabić? Nie wiem, wmarnowałem w niego wszystko, co mogłem. W ogóle to mnie trafi? Tutaj, tu jestem. Trafi mnie? Lol. No zobaczmy, czy zadziała. Czy tak go zabiję? Tam, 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 tam. I co, giniesz? W ogóle co on ma stopy w ogóle założone ma, o co chodzi? O nie, nie tym! Damn it. <gasps> Wow. Spokojnie. No nie. Spokojnie, ziomek. No i tu już nie mam znowu. Nie, może w nogi trzeba mu połamać, cokolwiek, kostki jakieś. Boże, się blokuje. No nie ogarniam, co trzeba zrobić z nim. Aaa. No i? Kurde no. Zamrażanie nie działa na niego. Tu jestem. Śmieciu. Co za łajza. No giń. No nie wierzę. Co za typ.
To jest dziwne. Czemu nie ginie? Tyle obrywa. Machaj sobie tym, machaj. Nie, no zaraz całą misję z niego wywalę, no kurde, o co chodzi? Ty, no... Nie ogarniam tematu. Typowo. Nie wiem, o co chodzi. <laughs> Powbijam w niego te kołki. O kurde, trafił mnie, no nie wierzę. Lol. Nie, no nie mam pytań. Co za typ? Nie, poddaję się, nie wiem. Nie wiem, o co chodzi. Może on jest nieśmiertelny po prostu, nie wiem. Ciul go wie. Ja stąd spadam. Aha. Dobra, najwyżej jak zginę, jeszcze raz to zrobię, ale... E, po prostu go oleję. Zobaczmy, co my tutaj mamy. A, to jest zamknięte przejście, więc tu i tak nic nie zrobię. Ciekawe, czy ten typ tu przyjdzie. O kurde. Nie. Nie. Nie wiem, nie mam pomysłu. Jeszcze raz, czytaj punkt kontrolny. Kurde. Ja muszę go olać. Chodź tutaj. Dobra, spadam. A, już chyba wiem, albo... Ty, gdzie on jest w ogóle? Się zblokował? O co chodzi teraz? Nie wiem, muszę zobaczyć, gdzie on jest. Co mu się stało? Aha, no tak jak mówiłem, jest nieśmiertelny, kurde, jakaś bzdura totalna, nie wiem, o co chodzi. Jest jakiś Bóg, czy co? Nie wiem, czy ktoś jeszcze tu żyje? Nie, nie widzę. No to ja nie wiem, jak ja mam go pokonać, to jest, to jest zastanawiające teraz. Naprawdę, to mnie zastanawia w tym momencie, jak go pokonać. No chodź tu.
Hmm. Tu mam amunicję. O, do zamrażania. No i jak ja mam go pokonać? To jest pytanie teraz. No nie, no wy sami widzieliście, że na trybie demona nic nie mogę mu zrobić. Więc nie wiem. Hmm, tu nic nie ma. Tu też nic. A nie, może trzeba jakoś spalić coś, nie wiem, cokolwiek. Tu jeszcze amunicja jest. Lol, czemu to się pojawiło, że gdzieś tam jest teraz ten koleś? O co chodzi w ogóle? Co tu się dzieje w ogóle? Jakieś bugi. O nie, z... Dobra, chodź już tu. Nie, ja spróbuję go teraz... Nie, może teraz go można zabić, nie wiem. Spróbujmy. Chociaż nie wiem, coś takiego zmieniło, że, mogę, że mógłbym go teraz zabić. O! Padł! No proszę. W końcu. Nice. Nie wierzę, że mi się to udało. Masakra. Dobra, to teraz trzeba na dół zejść. Ile ja na niego wpakowałem, to nie mam pytań, nie? Ja pierdzielę. Ciekawe, jak jeszcze daleko do końca levela. O, życie jakieś konkretne. O kurde, jakieś pomieszczenie dziwne. Coś czuję. O, jakaś nowa broń w ogóle. Kto to jest? To jestem ja. <gasps> O co chodzi? Czekajcie, to można rozwalić. Nie, nie. <gasps> What the fuck? Uaa. Giń! Niewdzięczny. Dobrze. Lol, co to jest? No. Gincie. Na szczęście są wolni. Chociaż oni potrafią skakać, ci właśnie, którzy tak, którzy tak pełzają. Dawaj duszę. Wow. O, widzieliście? Już próbował skoczyć na mnie. Hops, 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 hops. Okej.
Jej, koniec, udało się. No wam powiem, że chyba ten level na razie był najtrudniejszy ze wszystkich dla mnie, więc... No cóż, ale udało się przejść. No to wbijamy. Chciwość. Podwaja ilość ukrytych bogactw. A, w sumie i takich nie zbieram, więc <laughs> tak mi się to przydaje, że ohoho. Dobra, kontynuuj. Podsumowanie. O, wszystkie potwory zrobiłem w tym levelu, nice. Widzę, że nie oszczędziłem żadnego. O, dwa pancerze nawet tu były. No dobra, no to co, <laughs> kontynuujemy naszą zabawę, tak? Jeszcze zostały nam trzy czy cztery levele. Według tego, co jest napisane. <clears throat>